Cześć, witam was w drugim odcinku w Cave Story. Ja jestem QrChuck, a jesteśmy w domu Artura i będziemy przechodzić już na kolejną miejscówkę. <clears throat> Dobra. Jeszcze sobie tutaj przesunę paseczek, żeby widzieć, ile nagrywam, jak z moim głosem. Tak, Egg Corridor. Tak pomyślałem, że będę w sumie yy, wam tłumaczył tylko to, yy, tak po prostu już skończy się scenka i wam wytłumaczę, o co mniej więcej chodziło. Ok, jesteśmy na miejscu i tak, tutaj jest już troszkę więcej akcji. Podejdziemy do tego pana, pogadamy z nim. Tak, i on mówi nam, że ta rzecz, która tam na dole widzicie, taki jakby, o, taki co tak lata tam na samym dole, jest dla nas bardzo groźna, bo zabija nas na hita. Ale my mu chcemy tam dojść, bo tam mamy powiększenie życia, jak widzicie. O, troszkę za szybko mnie to zniszczyło. O kurczę, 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 będę musiał znowu tam wejść. No troszkę to znowu będzie trwało. Nie wiem, jak ja ostatnio tam wszedłem, nie pamiętam. Będę musiał to zobaczyć. Dobra, to ciebie zabijemy. Szybko już. Przecież to tak długo jeździ, to zdążyłbym chyba tam wejść. <clears throat> O, zatrzymało się tak nagle tutaj. Przecież wcześniej jeździło gdzie indziej. Nie rozumiem. Tu kolejni przeciwnicy. Do nich lepiej nie wchodzić, bo oni mają taką dosyć mocną szarżę. Tu jak widzicie na dole mamy takie jajka. To są smocze jajka ponumerowane. I po prostu one, to jest taka maszyna do wykluwania, do ogrzewania tych jajek. Tu właśnie coś się tam... Au, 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 troszkę dostałem, ale okej. Nadrobiłem. Tu właśnie gra coś, coś, coś tu było już mówione o tych jajkach smoków. Dragon Flea czy coś takiego. O i do tych trzeba strzelać do góry, bardzo fajnie, że jest taka możliwość. Dostaliśmy level upa, ale no ten level na razie nie zauważyłem, żeby coś lepszego dawał. Teraz widzę tylko, że mam broń troszkę inną, jeśli widzicie. To może to właśnie od levela zależy. No, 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 chodź, chodź. Ale wiecie co, intryguje mnie tamten powiększenie życia, więc ja się tam przejdę, bo ja pamiętam, że zdobyłem to poprzednim razem i nie wiem właśnie, o co chodzi teraz. Dlaczego nie mogę tego zebrać.
I zawraca tutaj aż. Nie wiem, jak ja bym musiał być szybki, żeby to ominąć. Wcześniej jakoś tak nie było. Chyba za tym muszę biec, nie zdążę. O, udało się. Teraz musimy poczekać, aż to poleci. Dobra, udało się. Całkiem fajnie. Gdzie co ja sobie dla... Ale dobra, nie trzeba. Idziemy dalej. Chciałem się sobie zapisać, żeby przypadkiem nie stracić tego, bo troszkę tam wchodziłem też. A szkoda, ale szkoda mi też czasu. O, i tutaj właśnie musimy wejść do tych mobków, chyba że jakoś mi się uda. Dobra, nieważne. Zaspamować ich strzałami jest dobrze. Właśnie fajnie, że jak tutaj może, a jak chcecie, żeby nie zadały wam dużego damage'a, to po prostu je wabicie skokiem, bo one wtedy was też zauważają. I można szybko ich załatwić. Tam mamy już królika jakiegoś i musimy podejść tutaj, zobaczymy, co się będzie działo. Tak, yy, ogólnie to jest Sue, już wam zaspoileruję. Yy, straszy niby tego potwora, jaka ona to nie jest <clears throat> odważna. No i oglądajcie. No, oczywiście tak kończą. Internetowa walka po prostu. Kim ty jesteś? No i znowu dostała. Porwał ją ten wielki królik, jakiś zmutowany, wielkie oczy, nie wiadomo kto to jest. A my idziemy dalej. I tam mamy kolejne powiększenie życia i tam też będziemy musieli wejść, bo ja takie rzeczy sobie cenię. I tak, zapisujemy. Tu mam jakiegoś gościa, który przebrany, przebrany za żabę jest. Czy jakąś jaszczurkę. Nie mam pojęcia. <clears throat> Oj, nawet go nie słuchałem już, szczerze mówiąc, tylko już myślałem o tym, jak tam pójść. Ale on, oni nie mają takich znowu przydatnych informacji. Oj, spadłem. Gdzie tam trochę chyba będę długo wchodził, o ile pamiętam, bo tam się ciężko parkuruje. Parkurować jest takie słowo w ogóle. Yy, lamię to. Lamię to jak cholera. Ale to nic. Cthulhu About. Co to znaczy w ogóle? Jakieś pomieszczenie z Cthulhu? Cthulhu to przecież jest z tych książek. Yy... A, źle. Kliknąłem, a nie zadziałało. Lovecrafta. To są książki Lovecrafta. Takie niby wow, straszne. Niby opisują prawdziwe rzeczy, które się kiedyś stały. Dotyczące innych wymiarów, czyśćca i tak dalej. Mój Boże! Wiecie co, nie chcę was tym zanudzać. Może teraz ostatnia próba, jak się już nie uda, to zrobię cięcie i kiedy mi się uda, to tam pójdę.
Okej, cięcie. No, to jest po prostu świetne, bo jak włączyłem nagrywanie, to za pierwszym razem od razu się udało. Dla tych, którzy będą kiedyś grać później, to powiem tylko, że trzeba tutaj na sam koniec tego klocuszka dojść i dopiero skoczyć, jak będziemy gdzieś tutaj, wtedy się odbijemy na to i już stąd doskoczymy spokojnie. I ja sobie jeszcze pójdę zapisać, żeby to nie stracić tego, tych szesnastu punktów życia, bo się przydadzą oczywiście. I lecimy dalej. Bo teraz jest dziewiąte jajko jeszcze. Musimy minąć kilka takich jajek. I o ile się nie mylę, to tu jeszcze z tej strony powinien do mnie przylecieć. O właśnie, cześć. A takich musimy zabijać w ten sposób. Bo oni latają w określonym kierunku. W określone miejsce. Oj, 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 już bym zlamił. Bo znowu pomyliłem sobie klawisze sterowania. O, tego ładnie się udało pocisnąć. Tu jeszcze jakiś przyleci? Do nich trzeba troszkę... O, pokażę wam zaraz, tak. Wow, no, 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 czemu nie mogę tam wejść? No teraz nie o to mi chodziło do... O, mój Boże, czemu ja tak lamię? Na nagraniach. Okej, właśnie dlatego zapisałem, bo teraz byśmy stracili życie. A szkoda by go było. Okej. Tego pana jeszcze. Bo to się teraz trochę mi przycina szczerze gra przy nagrywaniu, ale tak troszkę tylko. I boję się właśnie, że zrobię tak, jak spróbuję skoczyć. No, dlatego tak starałem się tak dziwnie troszkę ruszać tymi myszkami. O właśnie, widzicie, musi tu, trzeba uważać. A, pomyliłem znowu klawisze, mój Boże. Frajer ze mnie. Tam doskoczymy? Nie, no dobra, fajnie. To w takim razie musimy się jakoś stąd rozpędzić i doskoczyć tu. No dobra, działa. Tu trzeba chyba ich jakoś tak zwabić skacząc. No chodźcie, chodźcie. Okej, jeden idzie. Zniszczony. Nie, nie uda mi się stąd zastrzelić. Tu tak trzeba uważać troszkę, bo nas sufit ogranicza. O właśnie, wiedziałem, że z której strony lecą. Jak widzicie, to mój level trzeci max, więc na razie tych kwadracików z expem, znaczy trójkącików z expem nie będę zbierał. A raczej nie, nie na pewno tak, nie tak, żeby o nie, szybko musimy zdobyć ten trójkąt, a po prostu będę sobie... No, to, po co ja to zrobiłem? Czasami siebie samego nie rozumiem.
Teraz też tego nie rozumiem. A to już nie z mojej winy. Nie pamiętam, jak ostatnio mi się go udało zabić, że bez damage'a. Dobra, tutaj znowu element parkouru. Platformówki. Oj, to jest taki troszkę mocniejszy. On puszcza takie zielone coś. Ogólnie to bym chciał zdobyć, bo to dodaje więcej H P niż jedno. Ok, save pointa. <clears throat> Sobie zaliczymy oczywiście. I tutaj u góry mamy skrzynię. Musimy na nią poczekać. Tak, i w tym pokoju właściwie ten pokój, żeby wiedzieć, co zrobić dalej, musimy przejść. I tu dostaliśmy właśnie nową broń. Missile Launcher, czyli takie jakby działo trochę. Trzeba znaleźć do niego ammo. Ale teraz na początku musimy zejść na dół. I tak, i pierwsze jajo. I jeszcze które? Numer sześć. Jajko numer sześć i jajko numer jeden, czyli to. Coś jest nie tak po prostu z nimi. I to warto zapamiętać. <clears throat> Tak wam tylko powiem teraz. Zaraz wam powiem, jeszcze pokażę w sumie dlaczego. Tam na dole są serca, to są takie do uzupełnienia, to nie są takie do powiększania. O, i dostajemy właśnie rakietki. I tu zaraz przylecą, więc lepiej się schować tu. A, dobra, udało się. Tylko tak podczas nagrania mówiłem wam już o tym, że troszkę mi przycina gra. I właśnie mogę, muszę bardzo uważnie robić niektóre rzeczy, bo mogą po prostu nie wyjść tak, jak ja chcę. Tu poczekamy na niego, dobra. I tu trzeba znowu wskoczyć tak, tak, nie, nie, tu, tutaj. Bo stamtąd byśmy nie wyskoczyli. Jajko numer dwa. Aha, i będziemy musieli się cofnąć, o tym wam nie powiedziałem. Do jajka numer sześć niestety. Oj, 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 troszkę lamie, troszkę lamie. Dobra. To najpierw się cofniemy do jajka numer sześć. Chociaż nie. O ile pamiętam, że kolejność była, że najpierw do jedynki się wchodziło, a później się cofało, bo tam potrzebna była taka karta, bez, bez, po, bez przyczyny musiałbym tam iść w takim razie. Dobra, tu musimy jakoś zejść, ominąć znowu to takie, co nas zabija na hita. Sprawdzę, jak to daleko leci, daleko w miarę. Dobra, jak to poleci, to wtedy idziemy. Ło, troszkę szybciej weszło. O i widzicie, tu trzeba podskoczyć. I tu dostajemy... Aha, nie, jednak się myliłem. Będziemy musieli tu wrócić. Ło, szybko. No i tak byśmy szli w tą stronę, więc nie ma problemu. A teraz trzeba iść do jaja numer sześć, żeby z niego Ło, zapomniałem, że oni mogą przelatywać przez te klocki. Czy jak to inaczej nazwać? Dobra. W miarę fajnie. I tak widzicie, że w ogóle nie zużywam tych rakiet na razie, tych co dostałem. A to dlatego, że... Że, że, że... No w sumie zobaczycie. Ło, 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 obrywam. Wcześniej jakoś ładnie się tak udawało. No czemu tak na nagraniach jest, wy mi powiedzcie. O, idzie znowu ten zły pan. Zły wielki stworzeń, który jest jakimś wielkim robalem. O, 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 o. Już bym prawie zginął. Głupią śmiercią. I tu trzeba też wyskoczyć tędy. O, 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 dokładnie. I mamy jajo numer sześć. Fajnie, fajnie. Teraz obczajamy, jak daleko to jeździ. Jak się cofnie, to już idę, ok. I tu się też wskakuje. I tu się zdobywa ze skrzyni kartę. Taką, wiecie, potwierdzającą osob-, no, nie osobowość, tylko tożsamość. Dobra, lecimy, lecimy, bo poleciało. Dobra, udało się. No oczywiście, jak widzicie, za każdym razem, jak wejdziemy do tej samej lokacji, w której zabiliśmy już moby, one się odradzają. Niestety, co jest dosyć niemiłe. Dobra, udało się zaskoczyć nawet bez większych obrażeń. O, tutaj też fajnie. No i tu się nie da doskoczyć, jak wam mówiłem wcześniej. O, dobra. No, no to... E, e, e. Dobra, jest nareszcie. Jeśli dzisiaj wstawię ten odcinek, to mogę powiedzieć, czyli dzisiaj dwudziestego trzeciego, mogę powiedzieć, że jutro dwudziestego czwartego będę nagrywał, nagrywał, nie wiem kiedy wstawię, na pewno będę nagrywał z J G i z Danielem e, Qboarda, bo już Qboarda dawno nie było, no to nagramy na innych postaciach, dzisiaj live był, tam najwyżej dam linka, o, tu się zawsze chowam, fajnie, tak jest, o, i niszczę dziadów. Okej, okej, okej. I nagram jeszcze Don't Starve, bo update wychodzi dzisiaj około północy, więc dzisiaj już nie będę nagrywał. Chyba że mi się będzie nudziło w nocy, no to sobie nagram. Dobra, jego w miarę szybko się udało załatwić, fajnie, fajnie. Ogólnie co mnie dzisiaj zdziwiło, wchodzę sobie na YouTube, Magdalena Maria Monika y, przesyła film pod tytułem Don't Starve. No i tak trochę, no co ty robisz w tej grze, kobieto? To moja gra. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, fajnie. Tylko że nie za bardzo ogarniam niestety. I tak, tu musimy dojść do tego, użyć mm, strzałką w dół i mamy po prostu... Usuwa się ta taka tarcza, która tam była postawiona. O, tutaj właśnie, dokładnie. Tu, gdzie są te takie jakby minki.
O, tu. I tu będziemy mieli. Zaraz ja sobie zmienię jeszcze, bo tu będzie walka z bossem. No to teraz mogę wam przetłumaczyć, że profesor bardzo... On tak śmiesznie mówi, takim wiecie, kali jeść i tak dalej, bez... No nie, nie potrafię tego wytłumaczyć, kali jeść, o, i tyle. Profesor testuje, ten testy jajek są dla profesora bardzo ważne, bardzo ważne. Okej, już do mnie idzie. On jest dosyć silny. O kurde, ciapnął mnie. On tak przeskakuje i wtedy go trzeba też przeskoczyć. Właśnie tu w tej grze przede wszystkim się przeskakuje tych wrogów. Oj, nie trafiłem go. Jak on nas złapie, to nam zadaje jakieś dwa damage'a, więc nie jest aż tak źle. Oj, empty. Dobra, już musimy strzelać tym. Przez co on nas może wtedy dziabać troszkę mocniej, bo my musimy być bliżej niego. Oj, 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 oj. O, dobrze, że teraz uniknęliśmy go w drugą stronę. Oj, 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 oj. Fuck, teraz będę musiał tego uniknąć. Eee, brawo ja. Świetnie uniknąłem. Chyba zginął, tak. I zmienił się w takiego normalnego króliczka. I nazywał się on Igor, bo wcześniej nie mieliśmy pojęcia, jak on się nazywał, więc zabiliśmy właśnie Igora. Teraz z nim coś zrobić się da w ogóle, bo nie pamiętam. Tu jakieś drzwi są. Ek numer zero. Dobra, to najpierw pójdziemy zapisać. Nie mogę otworzyć. Uuu, czyli źle myślałem. Tutaj spotykamy Sue znowu. Kto tam? Ona teraz znowu, no zaraz go pokonam i tak dalej, a dopiero co ją powalił. I czy ją uratowaliśmy? Wiecie co, ostatnio napisałem, że tak i teraz chyba tak samo zrobię, bo... I tak, to nie twój biznes, yy, mogę opiekować się sobą sama. Nienawidzę tej wyspy i wszystko, co na niej żyje. Wszystkiego, co na niej żyje. O, to musi być jajko numer zero. Możemy uciec z wyspy dzięki temu jajku. Tak, i ona będzie tutaj sprawdzać, czy da się ożywić i tak dalej. Znaczy wykluć raczej, o. Potrzebne jest nam hasło, niestety. Ech, tak, no dziwne. Jeśli potrzebne jest hasło, to chyba musisz mieć to hasło. Tak, logika Sue. No, tutaj nic nie możemy zrobić, musimy wyjść, czyli musimy wrócić do wioski Mimiga, zapytać brata Sue, jak jest hasło. I czy jestem z tej wyspy, się pyta. I nie wyglądam tak jak oni.
Coś jest napisane na mojej pelerynie, że to znaczy, że nie jestem stąd. Może się zgubiłaś, dobrze. Pozwolę ci iść ze mną. Możemy opuścić tę wyspę razem, jeśli chcesz. Ale w powrocie musisz mi pomóc. Chodzi o tego profesora, właśnie musimy pomóc Sue go załatwić. I wiecie co? Wiecie co? Tu sobie życie odnowię, bo tam trzeba będzie wrócić. Tu sobie zapiszę. Jak już wrócimy, to, to zobaczycie, co dalej się będzie działo. A, zrobiłem go. <laughs> Nie, to było czystym fartem i niechcące, bo miałem co innego zrobić, ale... A, dobra, cicho, nie przyznajemy się. A ten skąd się wziął? Wow, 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 wow. Nie zauważyłem, że on tam jest. Stałem przed chwilą nad mobem jednym. Niszczymy, niszczymy. I na trzecim levelu widzę, że mam inne strzały. To chyba to daje level w takim razie. To jakoś musimy prześlizgnąć się ładnie. Okej, tego musimy dużego unikać. No ale uniknąłem, udało mi się. Dobra, i mykamy dalej. Bardzo ostrożnie starałem się tu stąpać, bo tu kliknie się troszkę mocniej i już przelatuje nie wiadomo gdzie ta postać. Więc tu trzeba być naprawdę ostrożnym, jeśli chodzi o poruszanie się właściwie na takich, gdzie tam na dole są jakieś takie właśnie dziwne... O, to białe co leci. Nie wiem, co to jest, jakiś taki promień czy coś takiego i to właśnie nas bardzo rani. Zabija nas na hita, można powiedzieć, spokojnie. Bo my aż pięćdziesiąt H P nie mamy. Oj, nie doskoczyłem. Okej, tu jeszcze są... A, to trzeba przeskoczyć, o kurde. Oj, tu zażarłem troszkę H P. No i jedno. To nie jest tak źle. Ich trzeba naprawdę szybko rozwalać, bo jak włączą swoją szarżę, to dosyć sporo nam mogą krwi napruć. Aj, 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 aj. Chodź tu. Dobra, udało się. Czyli to duże życie dodaje je dwa H P. O, to dokładnie. Zeszczelony, jeszcze ty. Ok, i możemy wrócić. Łączenie z siecią. Sue się zalogowała. Z-, rozpoczyna czatowanie. I teraz gada do swojego brata Kazumy. Jesteś tam? Wszystko w porządku? Sue? To naprawdę ty?
Tak, to ja. Sue Sakamoto, czyli poznajemy ich nazwisko, twoja siostra. Yy, wiesz, jak mogę się stąd wydostać? Where are you? Gdzie jesteś teraz? Yy, znalazłam smocze jaja. Czy mama jest z tobą? Yy, drzwi są chyba zablokowane i nie mogę stąd wyjść. Sortarum, nie wiem, co tam powiedział. By the way, przy okazji. Który, kod, który potrzebujesz, to Bushlands do teleportacji jest. Spróbuj poszukać. I mamy ze mną nie ma. Boję się, że ona jest razem z doktorem. Czy smocze jaja wszystkie mogą naprawdę wykluć się? Coś takiego? Nie wiem. Czy mogą się wszystkie jaja wykluć? Je, znalazła jedno, które jest już gotowe do wyklucia, ale jest zablokowane hasłem. Czy możesz zrobić coś w tym? Czekanie na informację od Kazumy. Bushland Structure D. I to lepiej sobie zapamiętać. Bushland Struktura D. <clears throat> Jestem w drodze, żeby ci pomóc. Stój tam, gdzie jesteś. Zostań tam, gdzie jesteś. Przyjęto. Przynieś trochę jedzenia. Sue się rozłączyła, niestety. I patrzcie, co się właśnie stało. Przyszedł król, przyszedł Jack chyba. Mają do niej sprawę, ale jest zajęta. Toroko została y, porwana przez doktora. I teraz chcą Sue wydać doktorowi w zamian za y, Toroko. Bo ona, Sue nie jest tak naprawdę z Mimiga. Okej, i my się pojawiamy. Troszkę nam to zajęło. I musimy pogadać z Jackiem, o ile się nie mylę. Sue wróciła i jest zamknięta w klatce w wiosce. Kiedy doktor wróci, damy mu Sue za Toroko. Mm, to źle dla Sue, ale no Toroko jest jedną z nas, niestety. Dobra, a Sue myślała tylko o sobie. Wiecie co, tutaj chyba skończymy ten odcinek, bo dalej ja nie grałem. Teraz sobie pogram tak tylko dla siebie, sprawdzę, jak tam dalej jest, żeby wiedzieć, jak grać i tak dalej. No i chyba tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, pozdrowionka i cześć.